Hej, cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Whistler, a to jest kanał o liquidach, premixach i o rzeczach ulatniających się w chmurze. Przypominam o zasubskrybowaniu kanału, bo dużo z was jeszcze tego nie robi i żeby dostawać tutaj powiadomienia na bieżąco i żeby też pokazać, że jesteście aktywni na moim kanale, chciałbym zobaczyć te subskrypcje, więc jeżeli możesz to zrobić, to nic nie kosztuje. Możesz zrobić to właśnie w tym momencie. Zapraszam również bardzo serdecznie na serwer Discord Whistler The Family. Jest nas tam ponad prawie siedem tysięcy osób, więc brakuje tam jeszcze tylko ciebie. A jeżeli już na nim jesteś, to bardzo ci z tego powodu dziękuję i mam nadzieję, że się świetnie bawisz. I bardzo dziękuję wszystkim użytkownikom na serwerze za to, że jesteście aktywni. Oczywiście tym aktywnym, tym nieaktywnym yy, nagana, ale możecie jeszcze to poprawić, nie? Więc wiecie, co robić. Tematem odcinka będą e, longfille. dziesięć różnych smaków Full Moon, więc tych dziesięć smaków dzisiaj sobie potestujemy. Dostałem na test te smaki od naszego dystrybutora tutaj właśnie, Eliq, od Elika po prostu. Więc link do firmy macie też na moim drzewku linków, link tree w opisie, bo innych linków nie można zamieszczać na YouTubie, więc mam to drzewko swoje z różnymi linkami, więc tam znajdziecie oczywiście niniejszą stronę, która tworzy tą recenzję poza mną samym w dniu dzisiejszym. Więc taki longfill kosztuje dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt. W momencie jak robię odcinek, taka jest właśnie cena. W takiej buteleczce macie sześć mililitrów longfilla, czyli tego aromatu, no i musi-, musicie do tego dodać pięćdziesiąt cztery mililitry bazy. I oczywiście te longfille nie są już z nikotyną, wszystko musicie dodać sami, to jest sam aromat, dlatego nie będę tłumaczył, co to longfill kolejny raz. To już chyba dzisiaj wszyscy dobrze wiedzą. Tak, obdrapana butelka. Dlaczego? Ponieważ testowałem przed odcinkiem e, właśnie tutaj smaczki, akurat tutaj e, z kluczami miałem w kieszeni, więc najbardziej się po dupie oberwało tej właśnie butelce. Ale też, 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 też zaraz coś o niej powiemy oczywiście. Więc rozrobiłem to w ten sposób, że macie tutaj bazę siedemdziesiąt na trzydzieści, e, macie tutaj trzy miligramy nikotyny, ale ogólnie to mam zerówki resztę. Resztę mam zerówek, ponieważ jeszcze nie rozrobiłem do końca. Wlałem samą glicerynę z glikolem, ponieważ ja nie kupuję gotowych baz nikotynowych, czyli rozrobiłem wszystko, tylko zostawiłem sobie to miejsce na szoty, tak naprawdę nikotynowe same. Ale tutaj nikotyny nie ma. Oczywiście też powiecie zaraz, żebym się nie dusił. No oczywiście, że też po to, żebym się nie dusił. Jest tyle butelek do przetestowania, a ja często już nie wyrabiałem przy którejś, bo za dużo tego po prostu, więc dzisiaj testujemy bez y, substancji. Oczywiście testować będziemy sobie na moim Telema Quest dwieście watów, takim Willy Edition Dual, Z profilem R D T A, który teraz jest zrobiony na profil półtora, ponieważ pękło mi szkiełko i musiałem zrobić sobie coś takiego. I jest tam mesh Clapton mesh w środku. Next mesh, Clapton mesh. Wszystko mamy fajnie zrobione, wiecie, to jest stary sprzęt, starzy widzowie wiedzą, co to jest. Test będzie wyglądał tak, że będziemy omawiać sobie tutaj piękność tej butelki, zapach zawartości, smak zawartości oraz ogólne odczucia, jakie na koniec y, może wynikają z tych wszystkich butelek, ale to może na końcu odcinka. Więc jako pierwszy smaczek, no widzicie, już zacząłem buszyć, a jeszcze kurwa nic nie powiedziałem, co ja mam tutaj na grzale. Więc jako pierwszy, ten, który w sumie wam pokazałem, Full Moon Purple, czyli tutaj czarne winogrono, czarne winogrono, zielone jabłko. Tak właśnie wygląda butelka. Bardzo piękna, przetestowana w boju, oczywiście, bo już ją zjechałem tymi kluczami. Pachnie winogronem, bardzo, bardzo dobrym. No czarne winogrono, no pachnie czarnym winogronem, takie jak u babci gdzieś na wsi zrywacie sobie, może niektórzy, niektórzy z was mieli okazję sobie takie winogronko powąchać i posmakować. Więc właśnie tak pachnie. Jabłuszko też jest gdzieś tam w tle wyczuwalne, ale winogrono tutaj jest na pierwszym miejscu. Oczywiście kolor tego longfilla jest taki lekko niebieskawy. Ja nie mam jak wam tego pokazać tak za bardzo tutaj, a, bo jest zaklejone wszystko i w ogóle wiecie, ale ogólnie jest taki lekko niebieskawy. I tak ta seria niektóre smaki ma takie lekko kolorystyczne, ale to będziemy pokazywać sobie po kolei. Czarne winogrono, zielone jabłko, bardzo dobrze czuć tutaj czarne winogrono, więc siedzi tak jak powinno. Zielone jabłko też jest tutaj wyczuwalne. Bardzo rześkie, słodkie, bardzo przyjemne ogólnie. Kto nie lubi winogron, niech przestanie wapować po prostu. Niebo w ziemi. Uff. Zajebisty. Więc serdecznie mogę wam polecić winogrono z zielonym jabłuszkiem. A kolejna buteleczka, taka biała, Full Moon Silver, czyli gruszka, kaktus i smoczy owoc, oczywiście ice, czyli z lodzikiem. Ice, nie wiem, czy dobrze to powiedziałem. Tak, ice, czyli chłodzik, tak mi się wydaje, tak powinno bynajmniej być. Weźmy kilka kropelek sobie, zanim posmakujemy, oczywiście moim zatkanym od przeziębienia nosem. Gruszkę czuję. Tu jest gruszka? Ja, jest gruszka, widzicie, zapomniałem, powąchałem, strzeliłem. Oczywiście mogę kłamać, ale po co miałbym to robić? To jest gruszka. Znaczy to jest jeszcze kaktus i smoczy owoc, ale gruszka tutaj jest taka charakterystyczna. Jakby ktoś wam dał to powąchać, to myślę, że jak wiecie, jak pachnie gruszka, to byście powiedzieli gruszka po prostu, nie? Smoczego owoca tutaj nie czuję, kaktusa, ale to może przez moją zatkaną prawą dziurkę po lewej stronie.
I smaczek oczywiście orzeźwiający, chłodzik wyczuwalny, więc tutaj nie skłamano, też bardzo dobry. Ogólnie ta cała seria jest bardzo dobrej jakości. Full Moony są sztos, ale nie będę tak zachwalał już na początku samym. Może wyłapiemy jakieś słabe ogniwa. Ale tu jest wszystko po trochu. To jest trochę kaktusa, trochę gruszki, trochę smoczego owoca i to wszystko owocu. To jest takie wykraszone jeszcze takim chłodzikiem, który myślę, że tu dobrze, że jest. Dobrze, że tutaj jest ten chłodzik. O. Bardzo dobry posmak gruszki na podniebieniu. Przestajecie wapować. Nie wysusza mordy i czuć słodzik w buzi. Kolejny full moon. Full moon, e, wow, Hypnose. Hipnotyczny full moon, czyli pełny księżyc, hipnoza. Wata cukrowa, fiołek. Fiołek? Czy wy, czy fiołki to były takie kwiaty chyba, tak? Czy tu jest aromat kwiatowy? Parę kropli nagrzałe. Jagoda, czerwone owoce. Nie wiem, ma zapach takich czerwonych owoców bardzo. Zapach czerwonych owoców, chociaż kurwa, co ja to podkreślam, że kiedyś yy, wąchałem czerwone owoce, jak cokolwiek to kurwa jest. Pachnie jak czerwone owoce i tyle powiem. Tak mi się kojarzy ten zapach, ale jak smakuje. Diabeł mi się tam w tle włączył, ty. Bo tu szumianko potem będzie, nie można tak robić. Będzie hałas. Bardziej przymulający niż te dwa ostatnie. Słodki. Słodko mdły. Kojarzy mi się z czymś to strasznie. Tylko nie wiem z czym. Były takie smakowe kulki w postaci gum, że te kulki se wsypywaliście do buzi, jak je gryźliście, to z tych kulek się guma robiła. Tylko co to kurwa było? Nie przypomnę sobie za cholerę, ale to były takie małe kuleczki, jak do pistoletów na kulki i to się brało do buzi i się żuło, po prostu z tego guma się robiła. I to tak smakuje, jak te czerwone takie. I wata cukrowa, fiołek, jagoda, czerwone owoce. I to jest właśnie przepis na te gumy. Bardzo dobry, ale już taki inny troszeczkę. Niebieski łu, będzie zimno, Full Moon Dream, jabłko, lukrecja, anyż i lód. O kurwa. Anyż, lukrecja. Dla niektórych to jest wszystko chłodzik oczywiście, czyli lodowato, ale dla niektórych to jest istny horror. Jak można anyż zmieszać jeszcze z lukrecją? Przecież to jest najgorsze połączenie na świecie. No to zobaczmy zaraz, czy rzeczywiście. Parę kropli na grzale.
O, mocno lukrecjowo-anyżowy. Jak na odpustach takie cukierki, takie rybki jakieś, kurde, sprzedawali. Niektórym to są, albo takie cukierki, o, cukierki na odpustach przy kościołach często, albo tam cmentarzach różnych takie klimaty, ale głównie przy kościołach. No ma zapach jak te lukrecjowe cukierki. Lukrecja po prostu sto procent, chyba że to anyżowe, nie wiem, mogę się popierdolić, ja w ogóle nie odróżniam anyżu od lukrecji, to wszystko jest dziwne. Dobra, czas przetestować. I smakuje tak samo jak cukierki z odpustu, ja pierdolę. Jeżeli chcecie powspominać takie czasy, to fajne, bo tu jeszcze ice jest do tego dołączony, więc chłodzikowany tutaj wszystko jest. Chłodne, fajne takie odczucie w gardełku, mrożące troszeczkę. Cukierki anyżowe, lukrecjowe, cukierki z odpustu. Full Moon Dream, czyli sen Full Moon, to są cukierki z odpustu, pamiętajcie, kurwo. Full Moon Green. Aromat ananasa, imbir, cytryna i limonka. Zielony kolor, w środku też oczywiście, nie wiem czy tak widać, może coś widać. Zielony kolor płynu, zielona okleina i jakieś szkielety, takie Halloween, ale już jest po Halloween, jak robię tą recenzję. Więc ten, e, zalewamy parę kropelek, raz, dwa, trzy, cztery, pięć starczy. Zielony płyn, jak mózg Frankensteina. Zapach ciężki do odgadnięcia, cały czas czuję ten anyż, czy tam tą lukrecję, te cukierki odpustowe są tak kurwa mocne, że mi się wżarły w kubki smakowe i ciężko się teraz tego pozbyć. Kurde, zapach ciężki. Nie mogę odgadnąć. Nie powiem wam, przepraszam, kurwa, nie czuję nic, kurwa. Mam katar, ale no nie, no czuję... Nie wiem, po prostu nie wiem. Czuję coś po prostu. Imbir, cytryna, limonka, ananas. Taka ciekawa mieszanka, nie? Taka inna, nie? Nie wiem, co tu się wybija. Cytryna z limonką dla mnie to jest walka, po prostu psi, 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 kurwa, chuj wie co. I ananas z imbirem, psi, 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 kurde, macie dwie... Tu się biją, tu się biją ci z tymi i potem ci wszyscy się biją jeszcze razem. I chuj, o co chodzi. Ale jest fajny. Dobry. Dobre, nie jest za słodkie. Takie, wiecie. Jest git. Więc mamy już połowę za sobą, więc w tym momencie możecie wbić na serwer Discord. Tam też oczywiście publikuję wszystkie filmy na YouTubie. Możecie zobaczyć dużo ciekawych rzeczy właśnie. Jeżeli chodzi o vape, zapraszam również do subskrypcji kanału oraz do zajrzenia w linki w opisie, zwłaszcza link tree, gdzie macie wszystkie moje linki, które tam bezpiecznie schowałem i możecie je sobie odkopać i sprawdzić, co tam Whistler schował dziwnego albo fajnego. I również zachęcam do zostania wspierającym mojego kanału lub wrzucenia na tacę, jak ja to nazywam, na, na Tipply też jest oczywiście w drzewku to wszystko, więc jeżeli chcesz to zrobić, to będę bardzo wdzięczny za wsparcie mojej pracy. A teraz przechodzimy do kolejnych longfilli. Full Moon Rainbow, kurwa, co wy macie z tymi tęczami? Ten Rainbow, cytryna, to jest wszystko takie kolorowe, widzicie te napisy, że ja nie widzę prawie. Cytryna, limonka, jagoda, truskawka, imbir i jeszcze chłodzik do tego. O, aż mi kurde nos przetkało. Co to jest? Znowu cytryna, limonka, ale tutaj to bardzo cytrusowe, bardzo cytrusowy zapach. Jagoda, truskawka, imbir. Myślę, że cytrusy i imbir tutaj. Zapachowo mocno. Parę kropel zalanych. Oczywiście też tak zwróciłem uwagę, że akurat ten w porównaniu na przykład do, nie wiem, do na przykład tego, nie? Ten jest taki przejrzysty, a ten Rainbow jest strasznie taki zamulony. On jest, y, on jest matowy, ten płyn, ten liquid. Tamte są przejrzyste jak woda prawie, a ten jest taki strasznie zamglony. Taki kurde, no. Ale w smaku bardzo orzeźwiający, cytrusowy. I oczywiście chłodzik też robi tutaj bardzo dobrą robotę, ale kurde, no jest taki, no nie wiem, czy to będzie widać, na pewno nie, bo u mnie jest taki półmrok delikatny, ale to wszystko jest takie zamglone, nie jest przejrzyste, przez ten płyn nic nie zobaczysz, kurwa. Jest zamglony w pizdu. No, ze wszystkich to jest póki co jedyny, który jest taki, taki matowy ten płyn aż, no. Oj, oj, uwaga na kartridże, oj, oj. No nie wiem, nie wiem. Dużo limony tu chyba jest. No, ale bardzo cytrusowy zapaszek i smaczek. I bardzo matowy płyn. Ale ogólnie smakuje mi szczerze najmniej z tych wszystkich póki co ten Rainbow. Jakoś tak dziwnie na meszu się zachowuje, tak jakby mniejsza chmura jest, tak jakby mi się to paliło, kurwa, wszystko. Dobra, przejdźmy do następnego. Taki, nie wiem, o, dosłownie kilka dni, y, cztery albo trzy dni leżakowały, jak je rozrobiłem, więc to nie jest, że za szybko, nie, nie, nie. Ale jest y, podejrzany tutaj sus troszeczkę, no dobra, no. Okej. Full Moon Blue teraz mamy takiego zawodnika. Um, hmm, brzoskwinia, banan, guma balonowa i chłodzik do tego, więc chłodziki bardzo i to bardzo lubimy z owockami. Przecież to jest jedno z najlepszych i najbardziej przystępnych i najbezpieczniejszych połączeń. Jak dać po prostu jakieś owoce i okraszyć to wszystko chłodzikiem. No co może pójść nie tak? Też płyn taki niebieskawy, bu-, niebieskawy, przepraszam. Buteleczki są bardzo ładnie wykonane, bynajmniej mi do gustu strasznie przypadają. Fajnie wyglądają. I ten płyn w środku taki kolorowy, no wiecie, rakotwórcze, niebieski tutaj barwnik, coś ten. Ale są ogólnie ładne, robią wrażenie, jeżeli chodzi o wygląd, buteleczka bardzo fajna. Ach, zapach. Banan. Brzoskwinia jakoś tak... Mm. Guma balonowa. Mm. Banan, guma balonowa, ale też taki nie sto procent banan, tylko tak najbardziej czuć, nie? Ale on tam wychodzi skądś, nie? Ale gorący atomizer zaraz wszystko spłonie. Wszystko spłonie, wszystko gorące. <coughs> Więc Full Moon Blue, czyli brzoskwinia, banan, guma balonowa i chłodzik. Jest w smaku ciekawy, nie jest bardzo słodki. Takie kurwa bezpłciowe to jest troszeczkę, przepraszam za wyrażenie. Brzoskwinia mi nie siedzi, może to jest przez to głównie, ale ja z brzoskwiniami to właśnie tak często mam. Banan tam gdzieś się przebija, ale to nie jest to, to nie jest, to nie jest fundament tego smaku, więc to nie jest fundament banan. Macie gumę balonową, no ale guma balonowa może być o smaku czegoś, więc zakładam, że guma balonowa jest o, o smaku brzoskwini i banana, nie? Więc mamy brzoskwinię, banan i chłodzik do tego, w postaci gumy balonowej do tego. Smaczek jest okej. Taki wiecie, dupy nie urywa, ale też nie jest jakiś paskudny, jest dobry, nie? To jest czwóreczka ocena w dzienniku, czwórka by była, że kurde, mogłeś dać siebie troszkę więcej, ale jest dobrze, nie? Więc z, uwaga, zostały trzy. Nie wiem, czy to będą trzy najlepsze. Nie mam pojęcia. To jest wszystko losowe dzisiaj. Ja nic nie ustawiałem. Postawiłem butlę na stół i kurwa je testuję, więc tutaj nie ma nic gotowego. Więc longfill, Full Moon Diabolo, musująca lemoniada, zielone jabłko i do tego... U, o kurwa, ciasno tu. I do tego chłodzik. Wszystko zielone. Płyn jest przezroczysty, nie jest zielony. Tym razem Diabolo Full Moon, musująca lemoniada i zielone jabłko. To brzmi fajnie. Oj, lemoniada zabija jabłko. Oj, czuję samą limonkę. Nie cytrynę, tutaj czuję li- limonkę mocną, kurde, taką siekieras, siekierzastą. Pachnie orzeźwiająco bardzo. Normalnie jak taki koktajl, taka lemoniada w sumie bardziej, nie koktajl, lemoniada z limonek. I smakuje też jak lemoniada z limonek i do tego jest może tutaj dla słodyczy takie jabłuszko gdzieś tam dodane w tle. Więc tutaj macie Jak lubicie lemoniadkę taką, no wiecie, takie tutaj letnie smaczki, nie? Mamy zimę, ale ja na przykład zimą też lubię letnie smaki, więc no nie ma tak, takiego, nie ma takiego bicia, że tylko, tylko latem można owoce palić z chłodzikiem. Ja tam lody jem zimą, nawet jak jest minus piętnaście, kurde, odczepcie się ludzie, normalnie ci, co lubią, to się odpierdolcie od nich, jak sobie lubią wapować owocki z chłodzikiem zimą, to niech to robią, no. I tyle, no, no zostaw. Diabolo przyjemny, słodki, ale nie, nie taki, że was zabije. Jakościowo bardzo dobry. Jeszcze nie wiem, co znaczy ta musująca lemoniada. Myślę, że tutaj po którymś zalaniu już tutaj może człowiek by zrozumiał. Ale jak to się tak zakropli troszeczkę, to jeszcze tak nie wiadomo, nie? Bo często jest tak, że jak się próbuje na nowym jakieś longfille, to jest jakaś ocena. Na przykład jakbym wywapował wszystkie butelki do zera, nie? To jak kończycie jakąkolwiek butelkę, to na końcówce tej butelki ta ocena może być zupełnie inna, nie? Niż była tutaj. Więc to też tak, wiecie, nie jest do końca. Ale Diabolo bardzo fajny. Miałem też Diabolo aromat z A and L bodajże, z tego co kojarzę. Też był Diabolo, czy Diabolik, dia... coś takiego, kurde. I podobnie bardzo smakował. Nie wiem, czy to było coś inspirowane, ale kojarzę właśnie ten smak, bo pamiętam sam aromat kupiłem i z cztery butelki tego wywapowałem, więc mogę coś tam kojarzyć smakowo, nie? Więc przedostatnia butla. Full Moon Adam. A Ewa będzie? Nie ma Ewy, kurwa. Adam. Jabłko, kaktus, brzoskwinia i do tego chłodzik. Adam. Nie wiem czemu Adam. Czemu nie Adrian na przykład? Czemu nie Whistler? Trzeba zrobić longfilla ze swoją nazwą. Jak to tak można, kurde? Bez Whistlera? Jabłko, kaktus, brzoskwinia. Kurwa, wszystko z tymi brzoskwiniami. Ja pierdolę. Jabłko może? Trochę coś ten teges? O, patrzcie, bo nie wiem, czy ja pokazywałem. Szkoda, że nie mogę tu, nie mogę tu kadru zrobić sobie, ale patrzcie, jaką zajebistą roślinę mam. Nie muszę jej w ogóle podlewać, kurwa. Jest zawsze zielona. Cały rok. Zajebista sprawa. Kocham sztuczne roślinki. Super sprawa. Kurwa, ile likwidu na tym, ja pierdolę. Trzeba umyć. Pachnie dziwnie, mdle, nie wiem, kurwa, przez co. Strasznie mi się tank nagrzewa. No, no atomizerek, atomizerek strasznie mi się nagrzewa. Jest gorący jak skurwysyn. Mogę prawie gotować wodę. Jakbym go wsadził do zimnej wody, to zaczęłoby bulgotać. Więc dobrze, że zmierzamy ku końcowi, bo zaraz mi się normalnie grzała spali. Oczywiście takie dobre te smaki są, kurwa, dzisiaj, że grzałka tutaj już jest zarumieniona do czerwoności prawie. O, i to mi pasuje. Że jest tu brzoskwinia mi nie przeszkadza. Po prostu brzoskwinia jest okej, ale jakoś W płynach do papierosów tak nie za bardzo lubię brzoskwini, nie? A, i leci mi po ręce. Kurwa. Za dużo liquidów. Za dużo kropel. Walę po prostu i mi się airflowem wszystko wylewa. Ja pierdolę. Przesadziłem trochę teraz. Wie-, może wiedziałem, że taki dobry będzie, kurde, nie? I mówię, a tego se więcej dam. I dupa. Patent Whistlera, jak sobie R D A zalejecie. Bierzecie chusteczkę, nie? Jak macie airflow z dwóch stron, to tak, żebyście papierem te air-, airflow objęli, żeby nie rozjebać całego pokoju i dmuchacie sobie tak. Ja sobie tak popuszczam ten airflow i tak dmucham. Potem robicie tak i nadmiar liquidu zniknął. I nie wyleci, więc kiedyś tego nie wiedziałem, ale tak po prostu z biegiem lat jakoś samo tak przyszło, więc jeżeli komuś to pomoże, to... Więc Full Moon Adam bardzo dobry. Ten smak jest dla mnie. Dobrze wyważone piwo, znaczy liquid. Bardzo dobrze tutaj to wszystko pasuje. I zostawiając Adama w spokoju, przejdźmy sobie do Full Moon Pink, różowy. Oczywiście troszeczkę różowawy też jest płyn w środku, czyli liczi, róża i chłodzik. Dostaliśmy ciężkiego zawodnika na koniec, bo ja tak za różą nie przepadam. Róże to powinno się dawać kobiecie, a nie je kurwa wapować, to jest chore. A gdzie jeść? Większość rzeczy, owoców się je, nie? A róża? What the fuck? Przecież róży nie jesz, a masz jeszcze ją wciągać, kurwa, do płuc, nie? No, bardzo różany. Jak ktoś jest takim pinky guyem, pinky, pinky woman, czy coś w tym stylu, nie? A liczy też tutaj czuć, ale bardzo czuć tą różę tutaj. Więc róża jest wybijana tutaj w wasze kubki smakowe. Ja róży nie lubię, ale jakościowo jest git. Można puścić chmurę i jest git. Jest bardzo dobrze. Bardzo ładna butelka, bardzo różowa, bardzo męska. Który jest mój ulubiony z tych wszystkich? Sobie ciężko mi powiedzieć, więc ja wam nie powiem, który jest mój ulubiony. Ale raczej, że, że tak z tymi klucz-, kluczami zajechałem i to wam powiem, że mój ulubiony to jest ten. To jest mój ulubiony, to jest czarne winogrono, zielone jabłko. Tu nie ma chłodzika. No ten chłodzik, co wszędzie jest, też mi się trochę przejadł, szczerze. Więc ten jest mój ulubiony i reszta jest zarąbista. Więc w podsumowaniu, czy warto zapłacić te pieniądze, te trzydzieści złotych? Oczywiście uważam, że warto. Niby to jest longfill, sześć mililitrów. No musicie mieć do tego bazę. Ja mam jeszcze w swoich kanistrach pięćset litrowych, kurwa, pełno gliceryny i glikolu na dziesięć lat swojego życia. No tak naprawdę żartuję, nie mam. Mam baniaki, ale nie takie duże.
Więc y, warto. Nie jest to tak drogo jak za taką, jak za takie lepsze longfille. Jakościowo, smakowo jest tutaj bardzo super. Nie jest to kurde sześćdziesiąt złotych, pięćdziesiąt, tylko to jest dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt. Bynajmniej jak teraz nagrywam, więc jak jest drożej to i oglądasz to kiedyś, to kurwa przepraszam cię. Nie chciałem cię oszukać, po prostu patrz na datę odcinków. Więc jakość git, słodziutkie, ale też nie za mocno. Cena jest w porządku. No i smak jest zajebisty. Oczywiście jak chcecie pooglądać te longfille sobie, jak wyglądają butelki i tak dalej, to możecie zajrzeć w link w opisie i tam znajdziecie na pewno na samym dole. Więc to było na tyle w tym odcinku. Dziękuję wszystkim serdecznie za oglądanie. Subskrybuj kanał Whistlerek, Whistler, żeby być na bieżąco z recenzjami. No i oczywiście zapraszam na serwer Discord Whistlers The Family i zachęcam was też do pisania własnych recenzji na serwerze odnośnie różnych longfilli, również tych, jeżeli mieliście z nimi do czynienia. Możecie wejść na serwer i jeżeli się nie zgadzacie z moją opinią, możecie wejść tam na kanał recenzję, wkleić zdjęcie na przykład tego i opisać zgodnie z szablonem, napisać własną recenzję, jakie mieliście właśnie przygody z różnymi wyrobami. Więc jeszcze raz to było na tyle. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do następnego, cześć. Nie wiem, powiedziałem chmurka na koniec? Chyba powiedziałem. Albo nie. Jeżeli nie, to, to trudno i tyle. No to już z głową w chmurach czekamy. Pan Śmieszek dobrze wybrał swoją kukłę z drewna z długim nosem.